Cześć, tu Krzysiek 123, a jestem dzisiaj z...
Darią.
Dobra. Dzisiaj to będzie taki no, informacyjny odcinek. Pokażemy naszą wioskę, którą zrobiliśmy. Zacznijmy może od naszego zamku. Chodź, Daria.
Zamek.
Dobra, czekaj, bo muszę zjeść melona. Dobra, tutaj, no, jest taki nasz zamek. O, dun, dun. Dzisiaj tam byłem, Endermana spotkałem.
Fajnie.
A fajnie, musiałem się wodą oblać. Dobra, pokazaliśmy już wam zamek. Teraz pokażemy mój dom. Chodź do mojego domu.
Poczekaj.
Gdzie ty łazisz?
<laughs> Po zamku.
Zaczęliśmy kręcić o 14, nie?
No tak mniej więcej tak.
No to do za 15, do 15 po kręcimy. Bo ja mogę dopiero 15 minut kręcić. Tylko.
Dlaczego mnie zamknąłeś?
No dobra, wychodź. Otwieram ci. No masz. Dobra. Dzisiaj jest piękny dzień dla Polski, ponieważ moje urodziny. Fajnie, bo mój pierwszy odcinek i urodziny to... No już mam 100, dzisiaj zarobiłem, a to dopiero jest 14. Ile jutro będę miał, jak ja jutro wyprawiam? To jutro raczej nie nakręcę filmiku razem z Darią. Ale chyba wejdę na ten. A ty będziesz jutro? No.
No, raczej tak.
Ją trochę słabo słychać, bo ona ma mikrofon, coś tam z mikrofonem. Dobra,
Najwyżej będziecie podgłaśniać na maksa.
O właśnie. No ale odejdź. Dobra, chodź, pokażemy inne domy.
Chodź do mojego.
Dobra, tu jest grób mojego pieska Ciapka.
Ciapka. Ciapek.
Zabił go biały szkielet.
Baśka.
Szkielet, no jak ona to mówi, Baśka. A gdzieś tu był ocelot, to ja chciałem mieć kotka.
Bo było celot.
No, dobra, a tu jest taki, zrobiliśmy taki chodnik, o. No taka wioska, to jest taka wioska nasza.
No to przejdź.
A więc pokażemy dom Darii teraz.
No to chodź do mojego domu.
A ja już jestem. Japa Wiesiek.
Aha.
Dobra, tutaj jest... No ty oprowadzaj, bo to jest twój. Ja jestem ten.
No to tak, no to tu jest taka sypialnia, chronione ziemniaczki, kopalnia, no taka dość duża kopalnia.
Ja jestem MTV. TVN. 24. TVN 24.
Tam daleko, tam.
Nie wchodzi, kopalnia Darii.
No bo nie wchodź tam.
Pisać nie umiesz? Pisze się nie wchodzić.
Umiem.
To czemu nie napisałaś nie wchodzić?
A ty nie wchodź.
A co tu jest?
Dlaczego nie?
Co tu jest? To jest
A ty piszesz też przez trzy z, zamiast z kropką.
No i... No bo tutaj się nie da rzec z kropką.
No. Co?
No bo tutaj się nie da rzec z kropką. A gdzie my idziemy?
No się pisze też.
Gdzie ty... Dobra.
No co ty tam, kurde, chodź?
A gdzie ty jesteś? Aha, ty tutaj, dobra, dobra.
No tam gdzie jestem.
I my jesteśmy w gildii, ale nie możemy się bić.
Gdzie ja jestem?
Jesteśmy w gildii, tylko my. Nie, to tak się nazywa ta gildia, to nie jest ten. Takie... No gdzie ja wyszłem? Ja wyszłem z moim... A dobra. Dobra, my się tam spotkamy, Daria. Idź już do domku Gabi, dobra?
Dobra, idę do Gabi. Gabi też ma... Ktoś jej zniszczył dach, wiesz o tym?
A zamknąć za sobą drzwi to nie łaska? Czekaj, już idę.
Ej, ktoś jej dach zniszczył.
Dzisiaj siekierę zenchantowaną straciłem, jak robiłem mój domek. Dobra.
Ej, ktoś jej domek w ogóle zniszczył z góry dach. Patrz. Widzisz?
Wylot. Ale wylot, haha. Tak, tu jest jej dom. W skrzyni ma takie coś.
Musisz oglądać jej skrzynki.
A tutaj pusto. Dobra, idziemy do Micha. No głupie drzwi.
Fajne, tylko się na nich nie znasz.
Idziemy. Ale lag, ale lag, 1 FPS. A, ale lagi.
Nie mój problem.
No bo ja...
Zamknę drzwi.
No, niedobra samica.
On dopiero właściwie rozpoczął grę, dlatego ma tak trochę, no.
Mało rzeczy.
I w ogóle. Jest tą skrzynkę opróżnił. Dam mu jednego staka ciasteczek.
Tak, Daria, oprowadzaj, bo do mnie ktoś dzwoni. Oprowadzaj, dobra?
Jak?
No oprowadzaj, bo do mnie ktoś dzwoni.
Nie mam kamery.
Oprowadzaj po naszej wiosce. Halo?
No wiem, właściwie jeszcze nie nazwaliśmy naszej wioski, no ale też będzie oczywiście jakoś nazwana, więc no.
Dobra, jestem.
Będzie nazwa.
Gdzie jesteś?
Obok ciebie.
Nie miałeś oprowadzać. Przecież już wszystko.
Jeszcze mamy dwie wieże, jedną jest czerwoną, którą nazywam Krzyśkiem, a to jakaś Pawła, czy jak mu tam, Paweł.
Lagi. Chodź pokażemy spawn.
Pan, dobra. To się przelecimy.
Jesteśmy my...
Aha, i tu są jeszcze nasze owieczki.
Ale dużo osób jest na tym spawnie.
Ej, dlaczego nie ma tutaj owieczek?
Co? Jest tutaj jedna. Tutaj siedzi.
A dlaczego i tam nie ma w środku?
A mnie się pytasz.
Tak, ciebie się pytam.
No chodź. No chodź, owca. No, wracamy do domu. No co ty je robisz?
O, dobra, patrz, ja mam tą. Wiesz, co ja mam? Aha, ty też ją masz.
No i co? Chodź, owca, idziemy. Owca!
Posłucha. Jesteś dla niej zły.
A masz. <gasps>
A ja wezmę X. Ją zabiłeś, jeśli jest za morderca.
Dobra, chodź. <laughs> Widzę ośmiornicę.
Jeszcze żresz po drodze.
Nurkować! No, ośmiornicę!
Aha.
Dobra.
Chodź już na spawn.
Dobra.
Jak widać, wcześniej tu w ogóle nie było takich rzeczy.
Tutaj są niepotrzebne drzewa. Nie wiem, po co on je zrobił. Chodź, oprowadzimy po tym Jacka.
Tutaj się ogólnie nie dało dostać, ale gdy się ma VIPa, tak jak my mamy, możemy latać, no to się już da dostać.
No, nie ma gamy modę, niestety.
Co tak ciągle mi tutaj charkocze?
Sypialnia Jacka.
Gdzie?
Druga sypialnia Jacka. Ile on ma tych sypialni? Po co mu tyle? O.
Do ozdoby, nie wiesz?
No, ale tutaj dwa łóżka, no. Zwariował, no. Dobra.
Magazyn, ja wchodzę do magazynu.
Dobra. Ale ja muszę iść z tobą, bo oni wtedy nie będą widzieć, bo ja nagrywam.
Ale i tak nic nie mam w magazynie, same skrzynki, więc naprawdę nie warto chodzić.
Dobra. I tak się nie da otworzyć skrzynek. Ale się napracował przy tym zamku, naprawdę.
A tu jest, jak widać, arena, to chodź, dostaniemy się na nią, napisz Warp Arena.
Dobra.
Albo kibic, żeby od razu na ten.
Dobra, ja jestem jako kibic. Tutaj się... Aha, ty dałeś ten. Tutaj się ogólnie bije, no... Jakiś admin to chyba ty...
Nie.
Jaki? Wiesz o tym, że możesz zginąć szybko i tu, żeby pozbierała twoje rzeczy. Aha, tam jest woda. Spoko.
Jestem hardcorem.
Jak admin jest, to tutaj spawnuje zombiaki i się nimi bijesz ogólnie. Ale...
Ale nie ma admina, już dawno nie było.
No jest tylko jeszcze jakiś wiekus, tylko on mało nieprzydatny, podpalę się. A, mi bije, mi bije! Dobra.
Patrz.
Głupie to było.
Patrz. Będę hardcorem?
A ja też tak zrobiłam.
Dobra, lepiej chodźmy.
Na spawn, od razu coś spawn.
Dobra. Spawn.
No.
No nie, nie zrobiłem ukośnika.
<laughs> A, jeszcze napisał to.
Spawn, dobra.
No, jak
Jeszcze 2 minuty nam zostały.
na tym spawnie jest dość mało rzeczy, jest trochę portale się,
Dobra, tu jest enchant. Tam jest enchant. Tu są portale, ale...
ale się zepsuły.
No właśnie, nie da się wejść. Ale jest jeszcze jeden parkour.
Tak, trochę głupszy, ale no.
Tam jest biblioteka. Tutaj jest klub.
Klub, polub, czy to, co to tam było.
Wstęp powyżej 18. Nie zabijać.
To jest fajne, co to on tutaj to.
Ja idę jako DJ. Nie mogę wejść. Wejście dla DJ-a. A ja jestem DJ-em.
Próbuję z drugiej strony, no ale no nie wiem. A wiesz o tym, że ja weszłam, jestem DJ-em, patrz. Yeah. Patrz tu, yeah.
Ja. Aha, no tak, przecież my możemy wejść. Umck, umck, umck. Normalnie. Czekaj, czekaj. Ty, no właśnie. Czekaj. Ja włączę dźwięki, będzie słychać u mnie. No włącz. O. Normalnie DJ.
No, ale ten klub trochę jest tak.
W następnym odcinku tu przyjdziemy i normalną muzykę puścimy. Zobaczymy jeszcze jaką. Znajdź mi. Dobra, chodź już lepiej na mój dom.
Dobra, został ten.
Się pożegnamy.
Dobra.
Bo no, szybko, szybko, bo już jest 15 minut.
A ja nie mogę więcej nagrywać. Dobra, chodź, szybko, szybko.
No to na razie, na razie, tak, na razie.
Na razie. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Na razie. Cześć.